Pani Przewodnicząca, Panie Burmistrzu, Szanowni Radni. No ja w tej kwestii chciałabym tylko dopytać Pana Jasaka, na jakiej podstawie przy kościele podczas zbierania naszych podpisów twierdził Pan, że burmistrz miasto nie dało ani złotówki na ten podnośnik? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę, czy pan radny Jasak mógłby się odnieść do tego zarzutu, który postawił w trakcie nagrań pod kościołem?
Pani Przewodnicząca, Panie Burmistrzu, Szanowni Radni, Szanowni Państwo. Bardzo dziękuję Pani Ewie za to pytanie, bo rzeczywiście chciałem tu Pana Burmistrza przeprosić. Jeśli chodzi o ten wóz z tym podnośnikiem, ten nowy wóz, o którym tutaj mówił Pan Komendant, który został zakupiony tylko i wyłącznie ze środków budżetu państwa do Państwowej Straży Pożarnej, to tutaj samorządy nie dokładały się. Natomiast dokładały się samorządy do innych wozów, do średniego wozu bojowego i do wielkiego wozu bojowego w, gaśniczego w Straży Pożarnej Państwowej. Natomiast pan burmistrz akurat do tych inwestycji się, z tego co przynajmniej mi wiadomo, nie dokładał. Chyba że się mylę, a jeżeli się mylę, to poproszę pana burmistrza o wyjaśnienia. Jeżeli się dokładał, to o sprostowanie mojej wypowiedzi, a jeśli się nie dokładał, to wyjaśnienie mieszkańcom i nam, dlaczego się nie dokładał. Dziękuję bardzo.
Natomiast chciałem zauważyć jedną rzecz, proszę Państwa. To jest właśnie to pokłosie tych nagrywania tych różnego rodzaju filmików i puszczania ich w internet. I mi, panie Jasak, taka satys- to mi satysfakcji nie daje, że pan powie teraz przepraszam, bo pan upublicznił ten materiał zarówno na iTurek, na Turek kropka net, jak i na swoim profilu. I wszyscy się dowiedzieli z pana słów, które były kłamliwe pod moim adresem i pan o tym doskonale wie. I gdyby nie sesja, to być może gdyby nie pytanie pani Ewy, nie wiem, czy pan by sam z siebie przeprosił. Takie przeprosiny mnie nie satysfakcjonują. Skoro pan umieścił taką informację w mediach, proszę o pisemne przeprosiny, bo pan przyznał się teraz do tego, że pan skłamał, bo to nie był błąd, bo pan się nie zapytał. Pan stwierdził fakt, że wszyscy wójtowie dawali na, na ten nowy podnośnik. A to jest nieprawda. I właśnie to jest, proszę Państwa, to, o czym cały czas mówię. Ta fala hejtu, ta fala pomówień, fala nieprawdziwych informacji i wprowadzanie mieszkańców w błąd właśnie. To jest właśnie przykład, już nie mówię nawet o wczorajszej komisji.
i o różnego rodzaju zachowaniach. Dlatego też wzywam pana do zaprzestania naruszeń osobi- dóbr osobistych i usunięcia skutków dokonanych naruszeń. I dostanie pan pismo w tym momencie, z którego bardzo proszę, żeby pan, skoro pan potrafił przeprosić teraz na sesji, żeby pan w mediach również to umieścił. Bo sesję może ogląda kilka, kilkanaście osób, a do tego materiału, który pan zamieścił, dotarło może kilka tysięcy osób. I to jest nie w porządku, proszę państwa, żebyście wy jako radni, znaczy, przepraszam, to mówię w tym momencie do radnego Jasaka, nie do wszystkich, tylko mówię do radnego Jasaka w tym przypadku. Takie rzeczy miały miejsce. Zamiast wspomóc akcję, zamiast po prostu w tym momencie wziąć, włączyć się w to, to pan pokazał, jaki był cel po prostu pana akcji. Burmistrz Antosik jest zły. Burmistrz Antosik nie dał pieniędzy na ten nowy podnośnik. Wina burmistrza Antosika. Taki był cel. Podszedł pan na początku po to, żeby zagaić, za, za, zagadać. Potem oczywiście powiedział pan to, co pan chciał powiedzieć, a że przy okazji doszło do różnego rodzaju zajść i incydentów, które pan po prostu w jakiś sposób próbuje tutaj przedstawiać swoją wersję zdarzeń. Tego nie wiem, bo nie byłem świadkiem, to od tego są różnego rodzaju organy, które powinny to wyjaśnić. Natomiast to, co jest pewne, to to, że pan skłamał po prostu i naruszył moje dobra osobiste. Dlatego w tym momencie wręczam panu pismo, ponieważ pan tu dzisiaj powiedział, że pan powiedział nieprawdę, żeby pan zachował się tak, jak powinien i w tym momencie przeprosił mnie, tak samo w tych mediach, w których pan to upublicznił. Ale ja już nie chcę, panie Jasak, pana filmiku oglądać, tylko po prostu w filmie w formie pisemnej. Tyle tytułem wyjaśnienia.
Dziękuję, proszę radny Dariusz Jasak.
Panie Burmistrzu, jak zwykle nie do końca odpowiedział Pan na moje pytanie, które zadałem, jeśli chodzi o te inwestycje, które były dokładane przez innych samorządowców miasta Turku. Jeżeli mam jakieś błędne informacje, to poprosiłem Pana Burmistrza o sprostowanie ich. Natomiast jeśli prawdziwe, to prosiłem, żeby Pan Burmistrz odpowiedział na pytanie, dlaczego nie dołożył się. I oświadczam tutaj, że rzeczywiście, i jeszcze raz Pana Burmistrza przepraszam, bo nie chodziło o ten wóz, to był mój skrót myślowy, pewnie wynikający też z tych sytuacji, które tam miały miejsce, dosyć no, takich nieprzyjemnych, bo ja poszedłem tam e, nie z negatywnym nastawieniem, tylko chciałem zadać kilka pytań i te pytania zadawałem i bardzo wiele osób no, rzetelnie i rzeczowo mi na te pytania odpowiadało. Natomiast Generalnie rzecz ujmując, ten skrót myślowy dotyczył dwóch wozów bojowych, do których inni samorządowcy się dołożyli, a pan burmistrz, z tego co mi wiadomo, nie. Natomiast jeśli to ja się mylę, to prosiłem pana burmistrza, żeby mnie tutaj sprostował, czego pan burmistrz nie uczynił. Natomiast yy, jeśli pan burmistrz się nie dołożył, to poprosiłem pana burmistrza o to, żeby pan burmistrz powiedział, dlaczego się nie dołożył. I mnie to bardzo interesuje i chciałbym, żeby to padło na tej sesji bardzo jasno, czytelnie i wyraźnie. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, powiem tak. Kłamstwo jest kłamstwem. Po prostu pan nie pytał się o inne samochody, tylko pan stwierdził fakt, że nie dołożyłem jako jedyny do samochodu podnośnika, nowego podnośnika, a inni wójtowie dołożyli. Pan dwa razy skłamał. Raz, że ja nie dałem, dwa, że wójtowie dali. I takie są fakty. Natomiast jest pan radnym i pan powinien wiedzieć, ile dajemy na Ochotniczą Straż Pożarną w mieście Turku, bo pan co roku głosuje, uchwala budżet albo poprawki. Albo pan nie głosuje, ale powinien pan to wiedzieć. Bo strażacy wiedzą doskonale, jakie, jakie przekazujemy środki finansowe, a pan jako radny też powinien to wiedzieć. Powiem tylko tyle, że za mojej kadencji, kiedy jestem burmistrzem, to pewnie Straż Ochotnicza tutaj potwierdzi, wymieniliśmy ten stary, zdezelowany samochód strażacki, nie wiem, czy to jest lekki, czy średni, bo ja się na tym nie znam. Średni samochód gaśniczy, daliśmy trzysta siedemdziesiąt tysięcy złotych i tak mówiąc szczerze, strażacy po raz pierwszy od wielu, wielu lat mogą, powiedzmy sobie szczerze, spokojnie jeździć do akcji, bo wiedzą, że dojadą i wiedzą, że wrócą i jednocześnie wiedzą, że samochód im po drodze nie zgaśnie, czego byłem świadkiem kiedyś przy zdarzeniu na, na ulicy Polnej. Jak, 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 jaka była sytuacja. A pan jako radny powinien wiedzieć, co nie zmienia faktu, że pan skłamał. I dlatego żądam od pana przeprosin, bo pan puszcza nieprawdziwe informacje właśnie w przestrzeń publiczną. Jak pan chce, to pan może złożyć zapytanie, dostanie pan odpowiedź na piśmie. Dziękuję.
Panie burmistrzu, no jak zwykle pan kluczy, drąży, a później my mamy mieć rzetelną i jasną wiedzę na jakieś tematy. Nie umie pan powiedzieć jasno i czytelnie i nie chodziło mi o Ochotniczą Straż Pożarną, bo akurat jeśli chodzi o ten wóz, który ma Ochotnicza Straż Pożarna, to razem z panem komendantem tutaj wielokrotnie, wtedy kiedy byłem przewodniczącym Rady Miejskiej, zabiegaliśmy także o ten, o ten samochód razem z panem burmistrzem i bardzo dobrze pamiętam, w jaki sposób to się odbywało. Natomiast chodzi mi o dofinansowanie Państwowej Straży Pożarnej do dwóch wozów bojowych i teraz zadaję to konkretne pytanie, o którym no, mogę nie wiedzieć, bo gdzieś no, od z pana ust nie padły te informacje, a w sprawozdaniach żadnych nie widziałem. I jeszcze raz powtarzam, Tam było przejęzyczenie, za które pana już tutaj przeprosiłem. Jeśli będzie taka potrzeba, to zrobię to także i w tych mediach, w których poszedł ten film. To nie ma żadnego problemu, panie burmistrzu. Natomiast chciałbym doprecyzować to, co miałem tam wtedy na myśli. Bardzo bym prosił pana burmistrza, żeby pan no, zachował się jak mężczyzna i powiedział, dopłaciłem albo nie dopłaciłem, tak jak inni samorządowcy, bo z tego co wiem, to inni y, dokładali się do tamtych samochodów, a pan burmistrz nie. No, no panie burmistrzu, umie pan zachować się jak mężczyzna, czy też znowu głowę w piasek jak strusi? Dziękuję bardzo.
Proszę ad vocem burmistrz Antosik.
Panie Jasak, za jedno pan jeszcze nie przeprosił, za chwilę będzie pan przepraszał za kolejną rzecz. No proszę najpierw zakończyć jedną rzecz, bo ja, jeżeli pan mówi, że klucze, to pan kłamie. Panu nie chodziło nic w domyśle, tylko pan wyraźnie powiedział, chodzi o samochód, nowy samochód, nowy podnośnik w tym momencie. Pan wiedział, o co pan pyta. A jeżeli pan nie wie, o co pan pyta, to jeszcze gorzej o panu świadczy. Pan nawet nie pytał, pan stwierdził. Pan stwierdził i proszę mi tutaj nie opowiadać takich bajek i tutaj mówić o mężczyznach, o nie wiadomo o czym. Niech pan zacznie po prostu tak naprawdę przeprosić za to, co pan skłamał, bo to jest kłamstwo, które pan upublicznił. Nie, pan tego nie zrobił. Ja panu dopiero wezwałem do przeprosin. Pan teraz się tylko przyznał do tego, że pan skłamał. To są dwie różne rzeczy. Pan się przyznał do kłamstwa, a ja w taki sposób żądam od pana przeprosin, bo mam do tego pełne prawo. Bo pan mnie po prostu w tym momencie pomówił w oczach mieszkańców, nie tylko Turku, ale wszystkich. I takie są fakty. Jak pan chce konkretnie, to niech pan doprecyzuje, o jakie samochody panu chodzi i niech pan złoży zapytanie na piśmie. Bo to nie jest przedmiotem tej sesji, pan dostanie tą odpowiedź. Ale do tych przeprosin na dziewiętnastego listopada od pana tego żądam. I proszę nie mówić o jakichś strusiach. Niech pan nie opowiada po prostu jakichś znowu, jak pan ma taki rodzaj słownictwa, to mi trudno no tutaj się z tym polemizować, powiedzmy sobie szczerze, bo pan po prostu skłamał publicznie. Do tego wszystkiego, to do czego jeszcze tam doszło, to już to jest przedmiotem innego po prostu w tym momencie postępowania. Ale ja mam prawo wiedzieć, myśleć po prostu różnie. Skoro pan tutaj tak lekko kłamie, to ja nie wiem, co pan jeszcze dalej robi. I to są właśnie to, proszę państwa, rzeczy, do których wy się dopuszczacie, a konkretnie pan radny Jasak, nawet wczoraj na tej komisji. To są w połączonych komisjach, to są właśnie efekty waszej pracy. Że pan skłamał. Skłamał pan w sprawie konkretnej. I niech pan tego nie próbuje rozmywać. Chce pan złożyć zapytanie, pan złoży, panu odpowiem. Proszę mnie tutaj nie obrażać w tym momencie, porównując mnie do jakiegoś zwierzaka, bo jak ja bym pana musiał porównać, to powiem szczerze, no naprawdę by się to skończyło dramatycznie. Chodzi mi generalnie o to, że to jest sesja i pan skłamał, pan zamiast powiedzieć dobrze, przeproszę pana, bo przed chwileczką się do tego przyznałem, to pan próbuje jeszcze to rozmywać. Trzeba brać odpowiedzialność za słowo i pan to słowo upublicznił. Dlatego też mówię, robienie filmików nosi, ma ze sobą takie znamiona właśnie w tym momencie, jak pan tutaj to zrobił.
I koniec i kropka. Chce pan, proszę złożyć zapytanie, dostanie pan odpowiedź w terminie. To nie jest punkt zapytania, tylko sprawozdanie z działalności radnych. A z pana działalności wyszło to, że pan kłamie mieszkańców Turku i okolic. A może i nawet, nie wiem, ktoś może w Australii to nawet oglądał. I słucha, jaki to burmistrz jest niedobry, bo nie dał na podnośnik. A drugi chce. A na tamten podnośnik jako jedyni tak naprawdę miasto Turek, burmistrz poprzedni mój oczywiście, poprzedni mój, jako miasto Turek dało po prostu czterdzieści tysięcy złotych plus P G K I M dał na wyposażenie tego podnośnika. Czy tam na jakieś dodatkowe wyposażenie. I takie są fakty. Fakt jest to, że pan skłamał w tym przypadku i fakty są takie, że poprzedni burmistrz dał pieniądze na tamten podnośnik jako jedyny z samorządów. Dziękuję.
Szanowni Państwo i Panie Burmistrzu, akurat bardzo się cieszę, że Pani Ewa Grącik zadała to pytanie, ponieważ ja miałem się sam zgłosić i to powiedzieć, ale dlatego powiedziałem, że cieszę się, że Pani Grącik zadała to pytanie i od razu, kiedy to pytanie zadała, powiedziałem przepraszam, zanim mi Pan wręczył to pismo. I później dalsze słowa moje były, że przeproszę Pana także w tych mediach, w których to się umieściło. Nie wiem, czy będę potrafił do wszystkich trafić, bo sprawa zatoczyła, jak pan burmistrz sam stwierdził, jakieś szerokie gremia, a na pewno do tych lokalnych, z którymi miałem kontakt, to zrobię. Zresztą, e, kiedy rozmawiałem z panią redaktor z L M u, to tam już prostowałem tą sytuację. Natomiast pani z L M u, no akurat tak stwierdziła, że te, tych moich słów nie, nie włączyła do tego filmu. Natomiast ja już wtedy to bardzo wyraźnie mówiłem i bardzo się cieszę, bo mam to nagrane i sobie to zaraz odszukam i odtworzę i puszczę to także w mediach, kiedy prostuję tą informację. Na temat
Zadawałem pytania dotyczące pana burmistrza. Pytanie, w którym pytałem się, czy pan burmistrz dołożył się Państwowej Straży Pożarnej do sprzętu. Ja tam wyraziłem się jako, że do tego podnośnika, natomiast nie chodziło o podnośnik, to był taki skrót myślowy, chodziło o średni wóz gaśniczy i duży wóz gaśniczy.
Tak, to chodziło. Mhm.
To no, burmistrz się nie dołożył do, do tych sprzętów dla Państwowej Straży Pożarnej, inne samorządy się dołożyły. No i w tym kontekście chciałem zapytać tych przedstawicieli, którzy tam byli, no, jak oni tą sprawę widzą i co, co wiedzą na ten temat.
Ale bo teraz już czegoś nie rozumiem. Burmistrz mówi, że do tego starego wozu, o który się toczy teraz ten wuj, bój i ta cała awantura, dołożyło miasto Turek i P G K I M. I żaden inny samorząd wówczas nie dołożył.
Tak, za... Zgadza się.
To się zgadza.
Zgadza się.
Pan mówi o nowym.
Wtedy, wtedy burmistrzem był burmistrz Czapla.
Mhm. I pan mówi o nowym wozie, tak? Że do tego nowego wozu się nie dołożył Turek.
Ja mówię o nowych, o, tylko nie o tym podnośniku, tylko o, no, o średnim wozie gaśniczym i dużym wozie gaśniczym, który jest na, w zasobach Państwowej Straży Pożarnej i do tych samochodów inni samorządowcy się dokładali, natomiast burmistrz Antosik się nie dołożył. Przynajmniej z tego, co ja na ten temat wiem.
Mhm.
Jeśli jest to nieprawdą, to, no to będziemy dyskutować wtedy z burmistrzem i ja tutaj, jeśli przeinaczam jakoś te słowa, to nie ma problemu, przeproszę i wycofam się. Natomiast na ten czas mam taką wiedzę i, no i taką przekazuję.
Ja się ze swoich obowiązków wywiążę. Nie wiem, czy w taki sposób, jak mi tu pan burmistrz zasugerował. Ja zrobię to w tej samej formie, w jakiej uczyniłem no, tą zaistniałą sytuację, a nie w takiej, jak mi pan burmistrz tutaj sugeruje. Natomiast generalnie rzecz ujmując, sprawa wygląda tak, jak mówię. Przejęzyczyłem się, jeśli chodzi o ten podnośnik nowy. Natomiast jest sprawa dwóch innych samochodów, do których samorządowcy się dokładali, a pan burmistrz nie. Z tego, co mi wiadomo. Natomiast pan burmistrz w tej sprawie, no, chowa głowę w piasek. Już nie powiem, że jak zwierzak, jak to pan burmistrz ujął, ale no tak trochę jest. Nie chce pan na ten temat się wypowiadać, ponieważ no coś w trawie piszczy chyba. Ale zadam tą interpelację i nie ma problemu. Porozmawiam z komendantem Państwowej Straży Pożarnej, zapiszę sobie nazwy konkretne tych samochodów i złożę w odpowiednim czasie stosowne pismo do pana burmistrza. I skończmy tą sprawę, przejdźmy do dalszego procedowania, chyba że rzeczywiście w tej sprawie tutaj, o którą walczy Ochotnicza Straż Pożarna w Turku, bo to dla nich jest bardzo istotne i ważne. Mam też swoje zdanie na ten temat, natomiast jeśli będzie taka potrzeba, to je wypowiem. Natomiast myślę, że to nie jest miejsce i czas, żeby roztrząsać te rzeczy. Pan komendant słusznie walczy o to, co uważa za słuszne i, i bardzo dobrze, panie komendancie. Wiele dobrego życzę z Ochotniczej Straży Pożarnej w Turku. I pozdrawiam wszystkich strażaków ochotniczych i państwowych zresztą też. Dziękuję bardzo.